Gotowa do kąpieli, Roszpunko? O nie! Pająk! Wciąż tam jest? Jesteś gotowa na złapanie pająka! Dalej, możesz to zrobić! Co teraz? Tak! Pająk zniknął! Minął już tydzień. Powinnaś się wykąpać. Zabawa z bańkami jest super! Czy to magiczna różdżka Królowej Śniegu? Na pewno wiesz, jak używać magii? Wow! Co za wielka bańka, Roszpunko! Musisz go wyciągnąć! Spróbuj czegoś innego. Jakieś nowe pomysły? Oczywiście! Magia to przebije!
O nie! Bestia odlatuje! Myślę, że królowa śniegu chce swoją różdżkę. Bańka pękła! Dobra robota! Uratowałaś bestię! Musicie być bardziej odpowiedzialni. Idealne miejsce na kemping! Co się dzieje, bestio? Czemu się boisz? Tu nic nie ma. Sprawdziłam. Nie ma się czego bać, bestio. To czas na przekąskę. Chodźmy po jedzenie. Słyszałeś coś? Co to było? A jeśli to niedźwiedź? Albo potwór? Albo wilk? Co możemy zrobić? Wymyśliłaś coś, kapturku? Pułapka! Świetny pomysł, kapturku! Złapmy tego złodzieja! Mamy go! Robin? To ty ukradłeś jedzenie? Przestraszyłeś nas! Wypuśćmy go! Uciekajcie, chłopaki! Królowa śniegu powinna zaraz tu być. Co oglądacie? Straszny film, ale fajnie! Królowa śniegu coś długo nie przychodzi.
Wygląda na to, że nie odbiera mała syrenko. Wow, ale burzliwa noc. Nikt nie odpowiedział? Dziwne. Znowu dzwoni. Nie bój się, książę. To tylko telefon. Wygląda na to, że telewizor się zepsuł. Ktoś puka do drzwi. To musi być królowa śniegu. Duch! Czekajcie! To była królowa śniegu. Wszystko gotowe na święta. Ciasteczka zniknęły. O nie, karaluch! Skąd się tu wzięły? Trochę przesadzasz, nie sądzisz? O, jest ich teraz więcej. Posłuchaj małej syrenki, są nieszkodliwe. Ale skąd się wzięły? Dobrze widziałaś, mała syrenko. Uuu, to te śmieci je tu zwabiły.
Nie martw się, bestio. Znajdziemy rozwiązanie. Wszystko wygląda czysto. Ciasteczka, ale pycha! Widzisz, książę? Nie są straszne, tylko głodne. Wesołych świąt dla wszystkich. Fajny samochód, Kapturku. Skąd go masz? Kopciuszek też chce się pobawić. Hej, nie kłóćcie się! Zepsujecie to! O, jest poza kontrolą! Musisz jej pomóc, Kopciuszku! Wazon! Ostrożnie, bestio! Ale bałagan! O nie! Wszystko zniszczy! Jedzie w stronę glub! Ona się rozbije! Myślę, że macie kłopoty. To był samochód pięknej! Nie, nie! Musicie posprzątać bałagan! Wow, Kapturek ma fajną hulajnogę, prawda, Alicjo? Wow, ale super! Kapturku, Alicja chciałaby pożyczyć twoją hulajnogę. No dalej, Kapturku, dziś już dostarczyłaś wszystkie paczki. A jutro Alicja zwróci ci hulajnogę i wrócisz do pracy. Ale fajnie, prawda? Alicja będzie bardzo ostrożna, czerwony kapturku. Nie martw się.
Ale zabawa! Wow, co za skok! Uważaj! O nie! Wszystko w porządku, Alicjo? Nic ci nie jest. O nie, hulajnoga się zepsuła. A kapturek jutro jej potrzebuje, aby doręczać paczki. Piękna, potrzebujemy pomocy. Alicja zepsuła hulajnogę kapturka. Naprawisz ją? Proszę. Świetnie. Klucz, reflektor, młotek. Co to? Jesteś genialna! Jesteśmy na czas, kapturku. Nie zapomnij o kasku. A ten guzik? Ale fajna hulajnoga, kapturku! Na razie! Witaj, Roszpunko! Wow, twoje włosy są bardzo ładne! Ale śliczne! Co to było? Masz rację, to chyba nic. Roszpunko? Myślę, że to była pchła! Uuu! Uff, sprytnie, Roszpunko. Teraz znowu wyglądasz ładnie. Problem rozwiązany. O, o! Wygląda na to, że masz pchły. Czy unikałaś kąpieli? Musisz się ich pozbyć. Wygląda, że już ich nie masz. Jest coraz gorzej, ale skąd się wzięły? Świetna robota, Roszpunko. Woda i mydło wypędzą pchły. Dobra wiadomość jest taka, że możesz znowu czesać włosy. Już po wszystkim. Twoja szczotka? Kilka sekund temu tu była. Gdzie się podziała? To dziwne. Ślady. Może ktoś zabrał twoją szczotkę? Prześledźmy je. Ślady prowadzą do sypialni bestii. O co chodzi, Roszpunko? Bestia używa twojej ukochanej szczotki do włosów i zostawia na niej pchły.
Skończmy z tym. Tak, Roszpunko, trzyj mocno. Dobrze wymyj bestię. Czas na obiad, Koral. Jesteś głodna? Zobaczmy, czy przyjdzie kelner, aby wskazać ci stolik. Och, hej, malutka. Ale słodka. Ciekawe, jak się nazywa. A, nazywa się Glub Glub. Jest już kelner Robin. Do zobaczenia, Glub Glub. Zobaczmy dzisiejszą specjalność. O nie! Dzisiejsza oferta specjalna to Glub Glub. Droga wolna, Koral. Uratujmy Glub Glub. Dalej, pospiesz się. To jest za ciężkie. Szybko, Robin wrócił. Spójrz, wózek jest bez nadzoru. Szkoda byłoby wyrzucić te pyszne babeczki. A teraz wynośmy się stąd. Dobry pomysł, Koral. Ten wózek jest świetny do transportu. O nie, Robin blokuje drogę. Dobry refleks. Szybko, depcze nam po piętach. Myślę, że go zgubiliśmy. Uważaj, Koral! O nie! Glub, glub! Królowa Śniegu przygotowuje lody owocowe. Królowo, czekaj! Ups, za późno. Trzymaj się, glub, glub, jeszcze chwila. Oto Robin z dzisiejszą specjalnością. Pyszne danie, glub, glub, ale bez glub, glub. Spójrz na te ciasteczka, Robin. Jesteś głodny? Zjesz jedno? Nie, Robin, nie jedz wszystkich naraz. Czemu to zrobiłeś? Dostaniesz czkawki. Dalej, Robin, nie rób z tego zamieszania. Widzisz, to tylko czkawka. To książę dramatu. Woda na pewno pomoże. Ups. O nie, teraz Śnieżka ma czkawkę.
Bestio, musisz pomóc Robinowi i Śnieżce. Mają czkawkę. Co robi bestia? Przestraszy ich! Dobry pomysł! O, wyglądasz tak słodko, bestio! O nie! Kolejna ofiara czkawki! Twoi przyjaciele mają zaraźliwą czkawkę, Alicjo. Potrzebują pomocy. O, pająk! Chwila. To nie jest prawdziwy pająk, to zabawka. Jest prawdziwy! Jesteś niegrzeczna, Alicjo. Hej, zadziałało! Nigdy więcej czkawki! Tak, pająk was uzdrowił! No nie!